Cześć, witam Cię na kanale Fotografia jest Fajna. Dzisiaj będzie film o fotografii czarno-białej, bo takie pytanie jakiś czas temu dostałem. Paweł, nagrałbyś film o tym, jak robić zdjęcia czarno-białe aparatem cyfrowym? I tak wczoraj chodziła mi myśl po głowie, bo nagrywałem wczoraj film o, o tym aparacie. O tym aparacie na kanał analogowy, bo nie wiem, czy wszyscy, jeśli nie, to prowadzę jeszcze kanał analogowy, gdzie przeważnie są recenzje różnego rodzaju aparatów i do tych recenzji robię zdjęcia. I tak jak o tym nagrywałem aparacie film, no to najpierw musiałem go poznać, przeczytać instrukcję obsługi, <laughs> powiedzmy, no w tak prostych aparatach to tam nie ma co czytać instrukcji obsługi. Natomiast y, następnie zrobić zdjęcia, wywołać te zdjęcia, zeskanować, no i na koniec wrzucam je na komputer, no i trzeba, zawsze są jakieś paproszki, to nie jest cyfrowa fotografia, gdzie mamy to zdjęcie czyściutkie, no chyba że y, matrycę mamy brudną, to jest tak jakby zawsze była jakaś, znaczy nie, nie to nawet na filmie, co ze skaneru, moim zdaniem to mój skaner jest brudny i później tak plamkuję, czyszczę, oglądam, przy okazji oceniam, bo to jest obiektyw niewymienny, w związku z tym w recenzji jest ocena tego obiektywu i yy, tak patrzę na te zdjęcia, yy, to zaczęło mi chodzić, jak już nagrywałem film wczoraj o nim, to zaczęło mi chodzić yy, to pytanie, zdjęcia czarno-białe aparatem cyfrowym. Tak mówię, hmm, czy to... Znaczy ja już, ja zrobiłem wiele zdjęć czarno-białych aparatem cyfrowym. Standardem jest, wszyscy jak się zapytasz, to mówią, no nie no, musisz zrobić zdjęcia kolorowe, a później je odpowiednio przerobić. I ja tak robię, robię, robiłem. Przez bardzo długi czas, przy, przynajmniej przez większość mojego cyfrowego życia fotograficznego, <laughs> fajne, yy, robiłem w ten sposób, że tak, o, tu zdjęcie widać za mną, to jest kolorowe zdjęcie zrobione aparatem jakimś tam, które przyjrzałem się, powiedziałem, o, z niego on ma potencjał czarno-białego zdjęcia i z niego zrobię czarno-białe zdjęcie. Wystarczy, sposobów przerobienia zdjęcia na czarno-białe są setki. Oprócz programów, że prawie każdy taki program, który wyświetla zdjęcia, potrafi krzyczeć mu kontrol G i od razu masz czarno-białe zdjęcie, ho, ho, fajne i tak dalej. No oczywiście ja jak kiedyś przerabiałem, ktoś się pytał, no ja tylko przez obliczenia w Photoshopie. Takie było zdziwienie. Jest taka funkcja, wtedy on odpowiednio miesza maski, znaczy miesza kolor, mm, warstwy kolorystyczne z odpowiedniej, wtedy można to nałożyć. Jest wygodna funkcja, gdzie mamy suwaczki, możemy sobie poruszać, więcej, więcej tu, więcej tu. Bardzo fajna, którą można zrobić. Oczywiście to nie jest tak, że aparatem cyfrowym musimy wszystko zrobić na komputerze, ponieważ są aparaty, przynajmniej znany mi jest jeden aparat cyfrowy, czyli Leica Monochrom, która robi od razu czarno-białe zdjęcia. Ona nie ma opcji robienia zdjęć kolorowych. I zastanawiałem się, zastanawiałem się, jak ona robi zdjęcia, ale miałem przyjemność taką Leiką porobić i poglądać zdjęcia i stwierdziłem sobie, że gdybym był bogaty, gdybym był, bo e, był taki film kiedyś, e, to mógłbym sobie kupić, natomiast za takie pieniądze to niestety nie stać mnie na to, żeby tyle zapłacić, ale zdjęcia były naprawdę fajne. Bardzo fajne zdjęcia wychodziły, ta tonalność była. Oczywiście w programie graficznym, jak sobie posiedzę, to też to zrobię, ale co innego. Mówię, że robię aparatami analogowymi, bo ja robię tylko na czarno, zdjęcia analogowe robię tylko czarno-białe, ponieważ czarno-białe zdjęcia sam wywołuję, a koloru nie nauczyłem się wywoływać, bo jest trudny. W związku z tym, a czarno-białe zdjęcia lubię. W związku z tym, jeśli ja wrzucam co tydzień recenzję jakiegoś aparatu, to tak jak sobie zrobiłem z dwa dni temu, wczoraj, nie, z dwa dni temu zrzuciłem zdjęcia, bo miałem pomysł inny na film, zrzuciłem sobie zdjęcia właśnie z analogów, no to wyszło mi setka z, ha z hakiem, gdzie każde zdjęcie było z innego aparatu. I tak później siedziałem z przyjemnością, oglądałem, mówię, jej, jakie fajne zdjęcia. I w sumie, o, to jeśli pokażemy to zdjęcie na przykład to z Rocket Camera, z aparatu, to żaden cyfrak nie zrobi takiego zdjęcia. To zdjęcie ma nastrój, klimat. Jak ja bym pomyślał, że to jest, że to jest, te samochody mi nie pasują. Nie, bo to są lata pięćdziesiąte. Aparat, Rocket Camera wygląda tak, powiedzmy, bo tu będzie zdjęcie, a tu będzie aparat. Wrzucę, to jest tekturowy, tekturowy aparat z blaszanymi górą dołem i z obiektywem zrobionym z jednej soczewki, tak jakby ktoś wziął i kawałek z, nie wiem, z okularów wyciął, takiej, takiego czegoś. Wstawił, jak ja obejrzałem tak pierwszy raz, naprawdę tak, szału nie ma i szału nie zrobi, nie będzie z tego dobrych zdjęć, ale zdjęcia są ciekawe. Natomiast to mm, Co innego chciałem powiedzieć. Chciałem powiedzieć, że po prostu jeśli ja biorę, no na przykład o takim jak ten aparat, czyli to jest Mamiya C dwieście dwadzieścia, a piękny, och piękny aparat. Mam dwanaście zdjęć, czarno-białych oczywiście, dwanaście, to ja się na nich skupiam. Ale ja się złapałem na tym, że ja jak biorę aparat, zwłaszcza taki starszy, bo jak biorę taki, który wygląda jak cyfrak, to mam mniej, ale jak biorę taki starszy aparat, to ja się przełączam sposób widzenia na widzenie czarno-białe. Że jeśli chcesz robić cyfrowym aparatem zdjęcia czarno-białe, to musisz zmienić sposób widzenia. I w momencie, kiedy dawno, dawno temu, bo ja zaczynałem na fotografii czarno-białej, uczyć się fotografii, przez ileś lat robiłem zdjęcia czarno-białe i w momencie, kiedy wszedł kolor, to okazało się, że moje zdjęcia nagle, które już były ciekawe, już były fajne, i nagle te zdjęcia zrobiły się marne, marne, po prostu bezpłciowe. Kolor całkowicie popsuł. Ja po prostu nie widziałem koloru. Z czasem nauczyłem się go widzieć. Ale złapałem się na tym, że w pewnym momencie ja przestałem widzieć zdjęcia czarno-białe. Że, że ja robię zdjęcia, jak robię zdjęcia cyfrowym aparatem, czy kiedyś jeszcze nie cyfrowym, tylko na kolorowych negatywach, ale tak cyfrowym aparatem robię zdjęcia, podnoszę, robię zdjęcia i ja nie wiem, które z nich będzie dobrym zdjęciem czarno-białym. Dopiero przeglądając je na komputerze, tak jak przy tym zdjęciu spojrzałem, o, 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 to jak przerobię, jak mu zabiorę kolor, pyk, no, to ono wygląda fajnie. Ale to jest takie sztuczne. Bo naprawdę, to jak ja biorę czarno, aparat stary, to ja widzę czarno, patrzę zdjęciami czarno-białymi. Dzięki temu jestem w stanie odrzucić kolor, zrobić, to jest akurat yy, robot, aparat się robot nazywa, yy, zdjęcie tego typu, yy, gdzie w kolorze, znaczy ja to, ja tam nagrywałem kiedyś któryś film i wtedy wypatrzyłem sobie to miejsce, to dokładnie, to jest parking yy, samochodowy, góra parkingu samochodowego. Yy, wypatrzyłem sobie to miejsce, jak patrzyłem, mówię, jej, jakie to by fajne zdjęcie wyszło. Zrobiłem jakieś cyfrowe zdjęcie, a później patrzyłem, mówię, nie, tu jest coś nie tak, tu jest czegoś za dużo. Robiąc zdjęcia czarno-białe, pozbywamy się jednej warstwy, z warstwy kolorystycznej. Zaczyna nam grać tylko kształt, bryła, odcień. Jeśli chcesz robić dobre zdjęcia czarno-białe cyfrakiem, to musisz jakby odrzucić ten kolor. Moją metodą dzisiaj, jeśli ja wychodzę i chcę zrobić zdjęcie czarno-białe, to jest to, że biorę swój cyfrowy aparat, no akurat tu leży nawet, I przełączam go w robienie zdjęć czarno-białych, czyli J P G, no bo jak będę robił rawy czarno-białe, to tak, jak wrzucę na komputer, to on i tak to wyświetli mi jak kolor. Więc yy, wrzucam mu J P G i ustawiam mu czarno-białe zdjęcia. I nie mam wyjścia, nie mam odwrotu. Nie zrobię z tego kolorowego zdjęcia. Jeśli to nie będzie dobre czarno-białe, to nie będzie w ogóle dobre zdjęcie. Ale to jakby przełącza mi tu klapkę i mówi, teraz ja patrzę czarno-biało na świat. I zaczynam go inaczej widzieć. No nie mówiąc o tym, yy, nawiązując do tego poprzedniego filmu, który był tydzień temu, w aparacie można sobie troszkę pobawić się tymi yy, czarno-białymi zdjęciami, tak jak pobawić się można w zdjęciami kolorowymi. Yy, Pobawić się można o tyle bardziej, że w kiedyś, dawno, dawno temu, do takich aparatów, weźmy jakiś aparat, no, złożymy sobie tutaj aparat jakiś, o szybko, przykręcam obiektyw. No, do takich aparatów zakładało się filtr fotograficzny, kolorowy, do tego, żeby robić czarno-białe zdjęcia. I ten kolorowy filtr, filtr powodował zmiany na tym zdjęciu. I to bardzo duże zmiany. Zwłaszcza, czyli żółty, zielony, ale najbardziej czerwony filtr. Jak się założyło czerwony filtr, to te, te kontrasty się robiły większe, ostrzejsze. Jeśli w swoim cyfrowym aparacie ja mogę, mogę symulować tak samo te kolorowe filtry w czarno-białej fotografii. Jeśli włączę go, włączę go, wejdę w menu, wejdę o tutaj i wejdę w monochrom. O, monochrom. Pokaż mi informacje. Gdzie tu są informacje? Info. O, to mogę sobie... Hmm, siła, precyzja, kontrast nie, ale mogę sobie wstawić filtry fotograficzne. I to nie chodzi o to, że symulację filmów jako takich, że tam nie wiem, że to będzie Fuji jakieś, bo to nie pasuje mi. Natomiast filtrów, czyli mogę sobie wrzucić, że to będzie, jakbym, jakbym nałożył na niego kolorowy filtr, filtr czerwony. Takie ograniczenie siebie, czyli mm, ograniczenie do tego, że mm, tylko czarno-białe zdjęcia, powoduje sposób, inny sposób myślenia, o którym właśnie mówię. Jeśli naprawdę chcesz robić zdjęcia czarno-białe, to rób zdjęcia czarno-białe, a nie przerabiaj kolor na czarno-białe zdjęcia.
Yy, ja wiem, zaraz mi to dużo osób skrytykuje, że przecież to jest bez sensu, co ja gadam. Przecież dużo większe możliwości mam na komputerze. Tak, mam olbrzymie możliwości. Olbrzymie, jeszcze, zwłaszcza jeśli można wykorzystać narzędzia, zrobić sobie na przykład z kolorowego zdjęcia pseudo H D R, a później przerobić go na czarno-białe. Wow! Wtedy zaczynają dopiero wychodzić. Niebo zaczyna się robić takie ciężkie, burzowe. O możliwości obróbki kolorowego zdjęcia w czarno-białe w komputerze są nieograniczone. Ale widzenie, które jak popatrzysz i zaczniesz widzieć czarno-białe zdjęcia, to zaczniesz robić czarno-białe zdjęcia. Bo tak to będziesz robił cały czas kolorowe zdjęcia i wybierał, które z nich będzie się nadawało na czarno-białe i uzyskasz z tego dobre. Oczywiście y, można, można ustawić R A W plus J P E G, bo ja to testowałem kiedyś. Ustawiłem R A W plus J P E G, czyli J P E G robił mi kolor, czarno-białe zdjęcie, miałem czyste czarno-białe i R A W oczywiście kolorowy w tle. I tak kiedyś robiłem przez jakąś czas, a później stwierdziłem, mówię, że to jest bez sensu, bo a, jeśli ja zrobiłem to czarno-białe zdjęcie i ono mi się podoba, to ja je mogę troszeczkę i tak podrasować w komputerze, czyli zmienić tonalność, podciągnąć w jedną, w drugą stronę. A jeśli mi się nie podoba, to mi się nie podoba. To, to i tak ten kolor mi nic na to nie poradzi. Chciałem jakieś zdjęcie jeszcze pokazać. Tak, to żeby zrobić takie zdjęcie jak to, to jest akurat Nikon F sześćdziesiąt pięć, żeby zrobić takie zdjęcie, to ja muszę patrzeć, szukając kontrastów. W, ko-, w czarno-białym zdjęciu liczą się kontrasty. To jest tak, że ja czasami tak mogę trochę przymknąć oczy, żeby ten kolor mi zniknął i wtedy tak popatrzeć, czy ten, ten czarno-białe będą właściwe. To, to jest, to jest krzywe, bo ono jest jeszcze nieobrabiane zdjęcie. Mogę oczywiście zastosować w czarno-białej fotografii wszystkie mm, zasady fotograficzne znane z normalnej fotografii, bo to, to nie jest tak, że czarno-biała to jest jakaś inna fotografia, to jest ta sama fotografia. Tu mamy zdjęcie mostku w Pułtusku z serduszkiem zrobionym z kłódek, a w tle lecące mewy, które są rozmazane, dlatego że czas jest za krótki, za długi, ustawiony na aparacie. To jest akurat Argus C trzy. Jeśli ktoś oglądał Harry'ego Pottera, to tam właśnie w Harrym Potterze dokładnie ten sam aparat występował, tylko z lampą błyskową. Ja nie mam takiej dużej, ładnej lampy błyskowej. I to jest dokładnie taki aparat, którym zostało zrobione to zdjęcie. I nastrój tego zdjęcia będzie oddziaływał, pokazywał. To zdjęcie, jeśli je od razu wykonam, to ono będzie prawdziwe po prostu. Oczywiście takiego zdjęcia jak to, zrobione pionierem, Pioner to jest taki czeski plastikowy aparat jak nasz druh. O. Zrobiłem takim pionerem, gdzie kółeczka od obiektywu weszły, to na cyfrze to ja bym... Mogę. Mając to zdjęcie na wzór, jestem w stanie zrobić takie czy takie rozmycia, yy, zrobić sobie na komputerze, tylko po co? Po co? Ale dążyłem do innego zdjęcia. Yy, To jest wykorzystanie w kolorowej fotografii, to zdjęcie jest bez sensu. W czarno-białej fotografii ono jest bardzo fajne. Zwłaszcza jeśli się wie, co jest na zdjęciu. Na zdjęciu jest, jak widać, latarnia. Jestem ja, cień, mój cień, robią, robią, jak robię zdjęcie i naszego psa, czyli Frodo, który siedzi i mówi, jestem grzeczny i muszę być grzeczny, ale kiedy pójdziemy dalej? Bo on już wtedy wiedział, że aha, stop, robimy zdjęcie. No dobra, robimy zdjęcie. I tak widać, że się patrzy na mnie i czeka, kiedy on pstryknie i zacznie iść, bo on wtedy też będzie mógł sobie pójść i będzie mógł iść na spacer. Zdjęcie w kolorze to nie byłoby takie, ponieważ kolor by zakłócał odbiór tej całej sceny, więc ono musi być czarno-białe, ale ono od razu było czarno-białe. Natomiast dążyłem do tego zdjęcia. To zdjęcie, które, gdzie y, te odcienie szarości, one są, tu nie ma czarni w ogóle, to jest wszystko szare. Szare, bardziej szare, mniej szare, mocniej szare. Zrobione zdjęcie oczywiście jest pod słońce, żeby te szarości były szare. I w sumie w kolorze ja to zdjęcie wydaje mi się, że też by było fajne, natomiast ja jak je zobaczyłem w czarno-białym, stwierdziłem, ojej, jak przyjemnie mi się je ogląda. To jest akurat Canon T dziewięćdziesiąt, moja pierwsza miłość fotograficzna. Fotograficzna. Bo ja ogólnie to by była druga, ale to jest pierwsza miłość fotograficzna. Canon T dziewięćdziesiąt leży tam, stoi tam na półce z fajnym obiektywem, dlatego dał radę pod słońce, ale te elementy, żeby zrobić, musisz widzieć to, musisz czuć fotografię czarno-białą, musisz robić zdjęcia czarno-białe bez, najlepiej, bez szansy, że to będzie kolor i w razie czego zrobię sobie kolor. Po prostu przełącz swój aparat w robienie tryb, tryb robienia zdjęć czarno-białych i ucz się widzenia czarno-białego. Ja na koniec zrobię jeszcze galerię zdjęć. Yy, wybiorę, bo tu jest Tu, tu jest taka, pod, pod, z każdego aparatu zrzucałem zdjęcie, to jest przeszło setka zdjęć, wybiorę z tego trzydzieści może jakichś ciekawszych. To mi zajmie z dwie godziny, yy, więc no nie no, szybko będę, co piąte będę brał, o, i będą ciekawe zdjęcia. Podpiszę aparatem, no, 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 podpiszę aparatem, żeby było tak fajniej, inaczej, inaczej żeby było, chociaż to nie ma większego znaczenia, bo w fotografii, jak każdej wiadomo, aparat nie ma żadnego znaczenia. To dlatego ktoś mi mówi, że powinien kupić sobie lustrzankę, raczej tego, bezlusterkowca, ale przecież bezlusterkowiec to jest ten, co tutaj na mnie patrzy i w tej chwili nagrywa. To jest bezlusterkowiec, którego czasami używam. To też jest bezlusterkowiec, jakby nie było, tylko starszy model. To też jest bezlusterkowiec, bo też nie ma lusterka. Także mam kilka bezlusterkowców, natomiast po tych wszystkich zdjęciach widać, że aparat, dlatego ja się bronię przed tym, aparat nie ma znaczenia przy robieniu zdjęć. Fotograf, jego widzenie i obiektyw. Obiektyw ma znaczenie. Ale najważniejsze jest widzenie i żeby robić dobre zdjęcia czarno-białe, musisz patrzeć na czarno-białe po prostu na świat. Nie chodzi o to, że tylko wszystko jest białe albo czarne, bo odcieni szarości jest bardzo dużo. Chodzi o to, żeby omijać wzrokiem kolor i zauważać plamy, kontrasty, cienie. Bo to jest najważniejsze. Dobra. Kończę, rzucam galerię, zapraszam do obejrzenia galerii, zapraszam do oglądania innych filmów na kanale Fotografia jest Fajna. Jest tam moim zdaniem dużo ciekawych filmów. I co? Dziękuję patronom za wsparcie, osobom wspierającym tak samo i do zobaczenia. Cześć.